Serdecznie zapraszam już 27 kwietnia na Szczecineckie Święto Biegania, 41. edycja biegu ulicznego Memoriał Winanda Osińskiego już w Szczecinku. Zaczynamy o godzinie 8:55 oficjalnym otwarciem, a pierwsze starty biegów młodzieżowych od godziny 9:05. Biegi młodzieżowe rocznik 2017 i starsi, a bieg dzieci z rodzicami rocznik 2018 i młodsi, z czego na bieg dzieci z rodzicami limit mamy 500 osób. Na chwilę obecną pozostało 40 miejsc, więc jak wyczerpiemy limit, to zamkniemy listę startową w biegu dzieci z rodzicami. Nasi mieszkańcy już zapewne zdążyli zauważyć, zaobserwować, że przed szczecineckim ratuszem mamy już wystawę. To jest wystawa upamiętniająca 40 lat biegu Osińskiego w Szczecinku. Ta wystawa oczywiście w dniu biegu pojawi się tutaj przed Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Tam mamy tylko 76 zdjęć. To taka zapowiedź tegorocznego albumu, który został wydany i tutaj mamy prawie 600 zdjęć w albumie, który będzie zaprezentowany również na telebimie, który będzie stać tutaj na naszych terenach. Bieg główny zaplanowany na godzinę 13. Tutaj już mamy uczestników, 520 osób, biegaczy zapisanych. O godzinie 13 start biegu głównego. Również serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców ze Szczecinka i nie tylko, żeby z nami spędzić ten czas i kibicować i w biegach młodzieżowych, i w biegu dzieci z rodzicami, i w biegu głównym.